Życie Kasi naznaczone było brawurowymi przygodami i chęcią poznawania świata. Ostatecznie to stary zepsuty fonograf i list od ukochanego dziadka zaprowadziły ją do domu. Tam odnalazła nie tylko dziedzictwo rodzinnych tradycji, ale także ostoję miłości i przynależności. Witajcie na kanale Życie Pisze Różne Scenariusze. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta historia. Lucjan, starszy pan w wieku około osiemdziesięciu lat, był wzorem lojalności i zaangażowania. On i jego żona, Wiesława, byli razem przez prawie sześć dekad, a ich miłość przetrwała próbę czasu. Jednak dwa lata temu życie Lucjana zostało zabarwione smutkiem, gdy Wiesława odeszła, pozostawiając głęboką pustkę w jego sercu. Lucjan i Wiesława mieli tylko jedno dziecko o imieniu Grzegorz. Od najmłodszych lat Grzegorz otrzymywał nadmierną uwagę od swojej matki, Wiesławy, która rozpieszczała go ponad miarę. Ta nadopiekuńczość zawsze niepokoiła Lucjana, który dostrzegał w synu cechy egoizmu i arogancji. Podczas gdy Wiesława wierzyła, że oferuje Grzegorzowi to, co najlepsze, zaspokajając wszystkie jego pragnienia i zapewniając, że nie napotka żadnych trudności, Lucjan miał inne zdanie. Uważał, że nadopiekuńczość może ograniczyć rozwój osobisty i uniemożliwić rozwój empatii i pokory u jego syna. Z biegiem lat Lucjan był świadkiem dojrzewania Grzegorza w sposób, który głęboko go zasmucił. Grzegorz stawał się coraz bardziej egocentryczny, realizując własne interesy i wykazując niewielki szacunek dla potrzeb i uczuć innych. Lucjan i Wiesława zawsze mieszkali w dużym, gościnnym domu. Dom znajdował się na rozległej posesji wypełnionej drzewami owocowymi i łagodnie płynącym strumieniem na jej skraju. Od najmłodszych lat Grzegorz marzył o odkrywaniu świata poza granicami ich małej społeczności. Jego serce biło z pragnienia studiowania w dużej metropolii i osiedlenia się w bardziej tętniącym życiem i ekscytującym środowisku. Kiedy Grzegorz skończył osiemnaście lat, dostrzegł możliwość urzeczywistnienia swojego marzenia, pozostawiając za sobą rodzinny dom i cały spokój, jaki reprezentował. Lata mijały, a wizyty Grzegorza u rodziców stawały się coraz rzadsze. Grzegorz podążał własną ścieżką i w końcu poznał i poślubił Tinę. Z biegiem lat rodzina Grzegorza powiększała się. Teraz był ojcem trójki wspaniałych dzieci – Tomka, Moniki i Kasi. Wnuki stały się źródłem radości Lucjana i Wiesławy, wnosząc nowe życie do domu, który był domem dla wielu pokoleń. W każde wakacje szkolne wnuki spieszyły do domu dziadków, spra wolności, przygód i urokliwych miejsc do odkrycia. Z każdą wizytą wnuków dom ożywał, a wnuki odkrywały jego otoczenie. Lucjan i Wiesława dzielili się z nimi rodzinnymi historiami, przekazując tradycje i wartości poprzez rozmowy nad potokiem lub pod drzewami owocowymi. Gdy dzieci podrosły, dom dziadków nie wydawał się już tak ciekawym miejscem na wakacyjne wyjazdy.
Egzotyczne kierunki, hotele z dużymi basenami i ekscytujące przygody były bardziej atrakcyjne dla Tomka, Moniki, a nawet Grzegorza, ich ojca. Był jednak jeden zachwycający wyjątek. Kasia, dziewczyna o ciemnych włosach i dużych zielonych oczach. Kasia różniła się od innych dzieci. Podczas gdy inni członkowie rodziny szukali wrażeń w odległych zakątkach świata, Kasia z niecierpliwością czekała na wakacje, odliczając dni do wyjazdu z ojcem do ukochanych dziadków. Wraz z wiekiem Tomek i Monika postanowili pójść w ślady rodziców, rozpoczynając karierę w dużych korporacjach finansowych. W tym środowisku odniesieli sukces i stabilizację, poświęcając się światu biznesu i zdobywając uznanie zawodowe. Kasia, ze swoją niespokojną duszą, obrała inną ścieżkę. Zanurzyła się w ciągłym poszukiwaniu wiedzy i doświadczeń, zapisując się na kursy na różnych uniwersytetach i nurkując w różnych dziedzinach nauki. Wkrótce zdała sobie sprawę, że zamknięcie w czterech ścianach nie było tym, czego naprawdę pragnęła jej dusza. Odważyła się na częste podróże, odkrywanie różnych kultur i poznawanie fascynujących ludzi. Jej wolny duch poprowadził ją mniej wydeptanymi ścieżkami, gdzie znalazła inspirację i poczucie wolności, które ożywiło jej duszę. Kasia, ze swoją ujmującą osobowością i duchem przygody, znalazła kreatywne sposoby na utrzymanie się podczas podróży. Nie zależało jej na bezpieczeństwie stabilnej pracy ani konwencjonalnej stabilności finansowej. Dzięki swojej otwartej naturze i łatwości nawiązywania przyjaźni, Kasia nawiązywała kontakty, gdziekolwiek się udała. Znajdowała małe tymczasowe prace, pomagając w lokalnych projektach, a nawet pracując w zamian za zakwaterowanie i jedzenie. Podczas gdy Kasia podążała własną ścieżką, Lucjan i Wiesława nadal wspierali ją z daleka. Podziwiali jej odwagę, by podążać za głosem serca i odkrywać świat, wiedząc, że życie jest wyjątkową podróżą dla każdego człowieka. Wśród swoich podróży po świecie Kasia zawsze znajdowała czas, by wrócić do domu dziadków i spędzić kilka dni z Lucjanem i Wiesławą. Te chwile były dla niej bardzo cenne, ponieważ stanowiły głęboką więź z jej korzeniami i okazję do odwdzięczenia się za miłość i wsparcie, które zawsze od nich otrzymywała. Lucjan i Wiesława poświęcili się produkcji sera, rodzinnej tradycji, którą kultywowali przez lata. Ta mała produkcja zawsze była źródłem utrzymania pary, pozwalając im zapewnić dobre wykształcenie ich synowi Grzegorzowi, ojcu Kasi. Kiedy Kasia wracała do domu dziadków, dołączała do nich przy produkcji sera.
Pomagała doić krowy, przygotowywać składniki i przeprowadzać procesy niezbędne do produkcji serów rzemieślniczych. Pod koniec dnia pracy Lucjan, Wiesława i Kasia zbierali się w przytulnej jadalni domu dziadków. Każde z nich trzymało kubek gorącej herbaty, a aromat świeżo upieczonych domowych ciasteczek, pieczołowicie przygotowanych przez Wiesławę, wypełniał pomieszczenie. Wokół stołu rozbrzmiewała delikatna muzyka ze starego fonografu dziadka Kasi. Kasia od dzieciństwa uwielbiała te wyjątkowe chwile spędzane w domu dziadków podczas szkolnych wakacji. Połączenie gorącej herbaty, domowych ciasteczek i muzyki było rytuałem, który symbolizował ich więź i wartość rodzinnych tradycji. Muzyka odtwarzana na starym fonografie przywoływała cenne wspomnienia i wywoływała głębokie uczucia. Każda nuta przenosiła ich poza teraźniejszość, przypominając o wspólnych chwilach i miłości, która ich łączyła. Kasia była w trakcie kolejnej ze swoich przygód, odkrywając nieznane miejsce, kiedy dotarła do niej nieoczekiwana wiadomość, która głęboko wstrząsnęła jej życiem. Wiadomość, która wstrząsnęła życiem Kasi, to nagła śmierć jej ukochanej babci. Wiadomość uderzyła ją jak cios w brzuch, pozostawiając ją oszołomioną i z ogromną pustką w sercu. Kasia nie wahała się ani chwili, by wrócić do dziadka i być przy nim podczas pogrzebu i kolejnych dni. Wiedziała, jak nierozłączni byli jej dziadek i babcia, i mogła sobie wyobrazić, jak bardzo musi cierpieć z powodu straty. Po przyjeździe mocno przytuliła dziadka. Była tam, aby słuchać jego opowieści, trzymać go za rękę, gdy spadały łzy, i przypominać mu, że nie jest sam. W kolejnych dniach po pogrzebie Kasia aktywnie pomagała dziadkowi uporać się ze stratą i stawić czoła praktycznym wyzwaniom, które się pojawiły. Zajmowała się obowiązkami domowymi, przygotowywała posiłki i dbała o to, by dziadek zawsze czuł się wspierany i kochany. Przy dźwiękach starego gramofonu Kasia i jej dziadek dzielili się cennymi wspomnieniami o babci, śmiejąc się i płacząc razem, gdy wspominali wyjątkowe chwile spędzone jako rodzina. Kasia, choć z oddaniem trwała u boku dziadka w tych trudnych dniach po śmierci babci, była zaskoczona mądrymi i krzepiącymi słowami drogiego dziadka. Powiedział: Moja droga, wiem, jak bardzo twoja babcia kochała i wspierała twoje przygody na całym świecie. Zawsze wiedziała, że masz wolnego ducha i że w odpowiednim czasie znajdziesz swoje miejsce do lądowania. Ja również podzielam to uczucie. Teraz nadszedł czas, abyś kontynuował swoją podróż, odkrywał nowe horyzonty i żył z całą pasją, którą nosisz w sercu.
Gdy Lucjan pracował, stary gramofon nadal umilał mu samotne wieczory. Melodie odbijające się echem po domu przywoływały wspomnienia z czasów spędzonych z Wiesławą, wywołując zarówno radość, jak i tęsknotę. Lucjan tęsknił za obecnością i miłością Wiesławy, ale ukojenie znajdował w telefonach od Kasi, ukochanej wnuczki. Z niecierpliwością czekał na te telefony, bo wtedy Kasia dzieliła się swoimi przygodami, niezwykłymi miejscami, które odwiedziła i przyjaźniami, które nawiązała na całym świecie. Pewnego dnia, gdy Lucjan oddawał się swojemu serowarstwu, stało się coś nieoczekiwanego. Nagły i silny ból w klatce piersiowej sprawił, że stracił oddech. Tam, pośród środowiska, które tak bardzo kochał, Lucjan wydał ostatnie tchnienie. Jeden z pracowników pracujących z Lucjanem zauważył sytuację i natychmiast wezwał służby ratunkowe. Niestety, wszelkie próby reanimacji Lucjana poszły na marne. Odszedł, pozostawiając głęboką pustkę w tych, którzy go kochali. Wiadomość o śmierci dziadka była dla Kasi bolesnym ciosem. Przygotowywała się do odwiedzenia go w następnym tygodniu, chcąc podzielić się swoimi ostatnimi historiami i doświadczeniami. Młoda kobieta czuła się nie na miejscu we własnej rodzinie, ale dziadkowie byli jej bezpieczną przystanią, tymi, którzy rozumieli ją i wspierali bezwarunkowo. Teraz, po ich wyjeździe, czuła się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Jednak pewien telefon zmienił życie Kasi na zawsze. Wszyscy członkowie rodziny zostali wezwani do biura prawnika, który, jak się okazało, był odpowiedzialny za testament Lucjana. Gdy Kasia i jej rodzina czekali w recepcji kancelarii, napięcie i smutek wisiały w powietrzu. Grzegorz, syn Lucjana i ojciec Kasi, już zaczynał planować przyszłość majątku pozostawionego przez dziadka. Jego myśli skupiały się na sprzedaży produkcji sera i domu, z którym wiązało się tyle czułych wspomnień. Sprawiał wrażenie zdystansowanego, zainteresowanego wyłącznie aspektem finansowym. Kasia natomiast milczała, ale w jej oczach widać było smutek. Nie mogła zrozumieć, jak jej ojciec mógł pomyśleć o tak szybkim pozbyciu się rzeczy, które tak wiele znaczyły dla niej i jej dziadka. Gdy weszli do biura prawnika, rodzina słuchała z niecierpliwością, jak odczytywany jest testament Lucjana. Byli zaskoczeni, gdy odkryli, że jedynym wspomnianym majątkiem był stary fonograf, który odtwarzał muzykę podczas ich rodzinnych spotkań. Prawnik wyjaśnił, że fonograf był cennym i znaczącym przedmiotem dla Lucjana i że postanowił zostawić go Kasi. Do fonografu dołączony był również list. Czytając go, Kasia odkryła słowa swojego dziadka. Moja najdroższa Kasiu, życie dało mi wiele radości, ale żadnej tak wielkiej jak miłość, którą dzieliłem z twoją babcią i chwile, które spędziliśmy razem. Zawsze byłaś wyjątkowa, ze swoją niespokojną duszą i pragnieniem odkrywania.
Byłem z ciebie dumny, nie dlatego, że podążałeś konwencjonalną ścieżką, ale dlatego, że podążałeś za swoim sercem, zawsze wierny temu, kim jesteś. W tym fonografie znajdziesz nie tylko muzykę, ale także wspomnienia wyjątkowych chwil, które dzieliliśmy. Każda nuta jest fragmentem naszej historii, przypomnieniem łączącej nas miłości. Mam nadzieję, że te wspomnienia będą ci towarzyszyć w twoich podróżach, dodając ci otuchy, gdy samotność zagrozi, że cię ogarnie. Nie smuć się za mnie, droga Kasiu, ponieważ żyłem pełnią życia i byłem błogosławiony, mając cię za wnuczkę. Teraz nadszedł czas, abyś kontynuowała swoją podróż, odkrywała świat i żyła w całym jego bogactwie. Ale pamiętaj, że zawsze będziesz miała miejsce, do którego będziesz mogła wrócić. Miejsce, w którym miłość i tradycje rodzinne będą nadal żyły dzięki tobie. Ściskam, dziadek Lucjan. Oczy Kasi napełniły się łzami, gdy czytała list dziadka. Fonograf miał teraz dla niej jeszcze większe znaczenie, reprezentując nie tylko jej więź z dziadkiem, ale także odpowiedzialność za utrzymanie dziedzictwa rodziny przy życiu. Podczas gdy jej ojciec, Grzegorz, mógł tego nie rozumieć lub nie doceniać, Kasia była zdeterminowana, aby uczcić pamięć dziadka i pielęgnować miłość i wartości, które jej przekazał. I tak, z fonografem jako przypomnieniem miłości i więzi, które ukształtowały jej życie, Kasia kontynuowała swoją podróż, wiedząc, że zawsze ma dom w swoim sercu i muzykę miłości dziadka, która prowadzi ją, dokądkolwiek się udaje. Mam nadzieję, że spodobała Ci się ta historia. Jeśli tak, rozważ polubienie i subskrypcję kanału. Zostaw komentarz z liczbą od jednego do pięciu, aby dać nam znać, jak bardzo podobała Ci się ta historia. Obejrzyj również wideo, które jest obecnie wyświetlane na ekranie. Do zobaczenia wkrótce.